Cześć! Dziś pokażę, jak w prosty i szybki sposób przygotować takie oto latające monetki. Założenie jest takie, że masz na przykład grę platformową, w której twój gracz zdobywa monetki czy inne przedmioty znajdujące się na planszy. Prosta animacja jest tutaj już przygotowana, my ją trochę dopracujemy. Nie będziemy się tutaj skupiać na samym zdobywaniu monetek ani na robieniu platformówki. W obiekcie twojej monety dodaj nowy event typu draw, czyli rysowanie. Używając takiego eventu nadpisujemy domyślnie rysowanie grafiki w tym obiekcie, więc musimy go narysować ponownie. Użyjmy do tego funkcji drawSpriteExt, która używa następujących argumentów. SpriteIndex, czyli grafikę, jaką wyświetlamy, ImageIndex, czyli numer klatki, który wyświetlamy, X i Y, czyli pozycja, na jakiej ma być wyświetlona grafika, Image X Scale i Image Y Scale, czyli zmiana rozmiaru grafiki w pionie i w poziomie, Image Angle, czyli obrót grafiki, Image Blend, czyli kolor grafiki i Image Alpha, czyli przezroczystość grafiki. Jak to wszystko zapamiętać? Nie musisz się tym przejmować, wystarczy, że naciśniesz środkowym przyciskiem myszy na nazwę funkcji, co spowoduje otworzenie dokumentacji, i w której wszystko jest dokładnie opisane, a na samym dole można skopiować gotowy przykład wyświetlania domyślnej grafiki. Możesz też nacisnąć prawym przyciskiem myszy na funkcję i wybrać opcję Keyword Help, jeżeli nie masz środkowego przycisku myszy. Teraz podmienimy wbudowaną zmienną y na własną lokalną zmienną, na przykład draw y, która na razie ustawimy na pozycji y, na wartość pozycji y. Sprawdźmy, czy wszystko działa i lećmy dalej. Potrzebujemy jeszcze mieć jakąś zmienną, która będzie oddawała czas gry. Ważne jest, aby w każdym kroku gry była to coraz większa wartość. Jeżeli już masz coś takiego w swojej grze, to pomiń ten krok. Ja dodam Object Control, który będzie odpowiadał za obliczanie czasu. W evencie Create utworzę zmienną globalną o nazwie GameTime, w evencie Step będę ją podnosił o jeden. To absolutnie wystarczy. Nie ma sensu też dodawać tego w każdym obiekcie monetki, niepotrzebnie będziemy duplikować takie same dane. Dzięki temu, że utworzyłem tą zmienną jako globalną, mogę się do niej odnosić z każdego obiektu w grze.
Wróćmy do naszej monety. Specjalnym gościem dzisiejszego filmu będzie funkcja sinus, którą pewnie pamiętasz ze szkoły z lekcji trygonometrii. W dużym uproszczeniu sinus jest funkcją okresową, której kształt to taka fala. Korzystając z tej wiedzy możemy zrobić płynne poruszanie się monet w górę i w dół. Aby uzyskać taki ruch, potrzebujemy właśnie pewnej wartości czasu, która jest cały czas podwyższana, dlatego użyjemy zmiennej GameTime. Jeżeli podałbym tam wartość, która się nie zmienia, to nie zobaczylibyśmy różnicy w ruchu monety. Dlatego do naszej zmiennej y dodałem funkcję sin i w nawiasie umieszczę zmienną global GameTime. Funkcja ta zwraca sinus zmiennej podanej w argumencie w przedziale od minus jeden do jeden. Dlatego po uruchomieniu gry nie zauważymy zbyt dużej zmiany, a jedynie lekkie drganie naszych monet. Jeżeli chcielibyśmy zwiększyć zakres ruchu monet, musimy przemnożyć tą wartość tej funkcji o liczbę pikseli, jaką chcemy uzyskać. Czyli jeżeli chcę, aby monety się ruszały w przedziale od minus dziesięć do dziesięć względem aktualnej pozycji, muszę pomnożyć funkcję razy dziesięć. Uruchomię grę. Monety ruszają się w znacznie większym zakresie, ale za to za szybko. Aby spowolnić drganie monet, mogę podzielić zmienną global game time na przykład na trzydzieści. Warto spróbować z różnymi wartościami, aby uzyskać oczekiwany efekt. Ale to nie koniec. Mamy już fajną bazę, aby zrobić to jeszcze fajniej. Najpierw dla testu będę rysował zaokrągloną pozycję rysowania. Draw Y, pomniejszoną o wartość Y, abyśmy lepiej widzieli, co się dzieje. Ty nie musisz tego robić. Możemy teraz fajnie zauważyć, że faktycznie nasze monetki się kołyszą od wartości od minus dziesięć do dziesięć. Aby uzyskać efekt fali, musimy tylko zwiększyć zmienną GameTime lokalnie dla każdej monetki. Dobrym wyborem w tym przypadku będzie pozycja X każdej monetki. Znowu zachęcam do kombinowania z wartościami. Ja na przykład ustalę X podzielone przez pięć. Stała się rzecz straszna, coś zepsuliśmy. Po szybkiej weryfikacji i powtórzeniu jednej z klas szkoły podstawowej możemy uznać, że kolejność wykonywania działań ma tu olbrzymie znaczenie. Zapakowałem game time plus x podzielone na pięć w nawias i to powinno rozwiązać nasz problem. Możemy również dodawać pozycję Y, wtedy efekt będzie taki. Teraz krótka prezentacja. Sinusami możemy również wpływać na inne wartości wyświetlania, nie tylko na pozycję, ale również na skalę, obrót czy przezroczystość. Po krótkiej zabawie można uzyskać na przykład taki efekt albo taki.
Albo taki. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że sama pozycja monety nigdy się nie zmienia. Dlatego wykrywanie kolizji czy inne rzeczy związane z przemieszczaniem się będą kompatybilne z powyższym przykładem. Ma to jednak pewne ograniczenia, dlatego że tak naprawdę tylko rysujemy monetę w innym miejscu. Na to trzeba uważać, aby nie przesadzić i nie wysyłać monetki zbyt daleko od swojego własnego miejsca, bo gracz będzie myślał, że złapie monetkę, jak będzie trochę niżej, a tu klops, nie da rady, to tylko animacja. Wszystko zależy od potrzeb i wyobraźni. Na dzisiaj to wszystko, cześć!